Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Choinki ozdabia się nie tylko bombkami, ale również pajęczynami i pająkami, oczywiście sztucznymi, przynajmniej w Ukrainie, ale również w częściach Polski, Niemiec, Danii, Szwecji, Finlandii i Rosji. Tradycja ozdób zwanych pawuczki, dosłownie małe pajączki, datuje się na koniec XIX wieku. Ale skąd się wzięła? Z ukraińskiej legendy świątecznej o ubogiej wdowie, która nie miała czym udekorować choinki. Na pomoc przyszły jej właśnie pająki. W noc Bożego Narodzenia, kiedy kobieta spała, pracowite pajęczaki ozdobiły jej drzewko pajęczynami, a o świcie delikatne nitki sieci zmieniły kolor na srebrny i złoty, co dało iście bajeczny rezultat. To dlatego do dziś wiesza się na choince bombki w kształcie pająków i pajęczyny. Niektórzy sądzą również, że to właśnie z powodu tej legendy ozdabiamy drzewka łańcuchami i złotkami. Przypominają one sieć. Uważa się również, że znalezienie pajęczyny na choince przynosi szczęście.